I siedzieliśmy sobie na piwku w Waldze, no i byliśmy prosto po plaży. Ale zapowiadali na następny dzień deszcz. I ja powiedziałem tak, słuchajcie, jeżeli będzie pogoda, to idziemy na plażę, a jeżeli nie będzie pogody, będzie deszcz, to ja jadę do Łodzi zapisać się do szkoły filmowej. W otwartej szufladzie zauważyłem odbezpieczony pistolet i czeka na mój ruch, co ja zrobię, że sięgnę po pistolet. Będę uciekał. Dlaczego tego nie zrobiłem? Że film Pokolenie nie miał szans na pokazywanie go w kinach. I wtedy Bogdan Czeszko wpadł na genialny pomysł. Powiedział mi: Andrzej, moją sąsiadką jest Wanda Wasilewska. Zróbmy dla niej prywatny pokaz. I zrobiliśmy. Jak chodzi o film Kanał, musiałem używać uników, żeby nie odpowiadać komisji wręcz na zadawane mi pytania. Ale moim nadrzędnym celem było to, żeby po raz pierwszy oficjalnie powiedzieć o Powstaniu Warszawskim. Przyszedł Zbyszek Cybulski w tej swojej zielonej amerykańskiej kurtce, w dżinsach, w tenisówkach, stanął w drzwiach ubikacji i zaczął robić coś takiego. Byliśmy młodzi, byliśmy szczęśliwi. Ta młodość dawała nam siłę, polot, wiarę, nadzieję. Kogo tam nie było? Lipman, Romek Polański, Tadeusz Łomnicki, Zbyszek Cybulski, Janczar. Wszyscy najlepsi. To są zdjęcia z filmu Popiół Diament. Zbyszek Cybulski, który gra Maćka Chełmińskiego, i Ewa Krzyżewska, barmankę. To jest miłość, mimo że trwa wojna, a Zbyszek ma rano wykonać wyrok. Bali się nas malarze przedwojenni, kapiści. Widzieli w nas czekistów, że siłą zaprowadzamy socjalizm. Będę stał na straży honoru Polski aż do jej wyzwolenia, z całych swoich sił, aż do ofiary z mego życia.
Ojciec poszedł na wojnę w trzydziestym dziewiątym i już nie wrócił. Ale my z matką ciągle wierzyliśmy, że on jednak z tej wojny wróci. To jest ta szabla, szabla mojego ojca, kapitana Jakuba Wajdy. Nie próbowałem być bohaterem.